No dobrze, kochani, wiemy, że w półfinale spotka się szybkie 50 kontra pensja. A kto okaże się kolejnym tutaj półfinalistą? Czy będzie to Lucky 7 czy Super 7? No dobrze, no to zaczynamy. No to standardowo z lewej strony weźmy, troszkę przybliżymy. No dobra, to jedziemy. Bonus, trzeba znaleźć podkowę, mamy księżyc, standardowo nic nie ma. I wygrywające liczby to 19 i 24. 26 nie, 21 nie ratuje, 28 też nie, 23 nie, 25 też nie, 22 też nie, blisko, blisko, 30 też nie i 13 niestety nie. Dobra, przechodzimy na zdrapkę Super 7 troszkę. O. Dobra. I drapiemy. I musimy znaleźć, słuchajcie, siódemkę. Jeżeli znajdziemy niebieską siódemkę, kwotę podwajamy razy 2. 8, 2. Niestety, tutaj też nic nie ma. Odkładamy przegrane i drapiemy kolejne Lucky 7 tym razem. Bonus słońce i wygrywające liczby to 29 i 24. 26 nie ma, 30 nie ma, 16 nie ma, 13 nie ma, 11 nie ma, 23 nie ma, 19 nie ma i 15 nie ma. No słuchajcie, jak na razie nikt nie wygrywa. Super 7. Szukamy. Niestety. Kolejne dwie zdrapki okazały się puste. Ostatnia szansa. Czy będzie dogrywka? Czy nie? Szukamy. Podkowa w bonusie. Niestety mamy księżyc. I szukamy dalej. Wygrywające liczby to 25, 22, 19 nie ma, 12 nie ma, 29 nie ma, 15 nie ma, 26 nie ma, 23 nie ma, znowu blisko, 16 nie ma i 21 nie ma. Słuchajcie, czy będzie dogrywka? To się okaże zaraz. Zaraz się to okaże. Super 7, no to szukamy siódemki. Jeżeli tu nie będzie siódemki, to bierzemy dogrywkę. No niestety, zdrapka Super 7 okazała się zwycięska. Nie będzie dogrywki, bo mamy tutaj 4 złote. I tym oto strzałem siódemki kończymy dzisiejszą rywalizację. Wygrała zdrapka Super 7, więc Super 7 przechodzi do półfinału. Lucky 7. Dziękujemy. Ta zdrapka okazała się wygrana. Mamy 4 złote, więc super. Zobaczymy, z kim spotka się w półfinale. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, cześć. Zanim Wam powiem, kto wystąpi w następnym odcinku, to serdeczne pozdrowienia dla Alicja w Krainie Zakupów, Karina Pawlus i Betty 1250 Flua albo Fluder. W następnym odcinku spotkają się Szalone 20 kontra Kopalnia Diamentów. Kto będzie lepszy? Kto wygra mecz? Typuj już dziś swój wynik pod tym filmem. Może okażesz się najlepszym zdrapkoznawcą. Serdecznie zapraszam.